Jeśli odczuwasz nawet odrobinę niepewności w Twojej karierze architekta wnętrz, zachęcam Cię, żeby nauczyć się na naszych błędach i pójść pewniejszą drogą.
W architekturze wnętrz każdy błąd słono kosztuje.
Wieczne poprawki, niesprawdzone procesy.
Walka z chaosem.
Szkoda na to czasu.
Czy nie lepiej skupić się na radości z projektowania?
My też tam byliśmy.
Zaczynaliśmy od zera.
Małe miasto.
Puste konto.
Brak zleceń.
Zamiast skupić się na pasji do tworzenia.
Szukaliśmy klientów i gasiliśmy pożary w projektach.
Na szczęście każdą realizację traktowaliśmy jak cenną lekcję.
Budując procesy krok po kroku, zauważyliśmy, że mamy podobne wyzwania, ale zupełnie różne rozwiązania.
Efekt? Dziś prowadzimy prężne zespoły projektowe.
A jako zespół liderów w branży przez ostatnie lata przeszkoliliśmy ponad pięćset pięćdziesiąt osób.
Z tej strony Magdalena Hoffman.
Justyna Stoma.
Tomasz Stoma.
I zapraszamy Ciebie na Level Up Design.
Nasz największy kurs w całkowicie nowej odsłonie.
W cztery tygodnie nauczysz się,
Jak planować harmonogramy i budżety?
Jak prowadzić klienta przez cały proces projektowy.
jak holistycznie zarządzać projektem.
Jak projektować bezbłędnie układy funkcjonalne?
Kiedy nauczysz się dzielić projekty na etapy i zamykać je w odpowiedni sposób, zyskasz pełną kontrolę nad Twoim biznesem.
Jeśli chcesz projektować mądrzej, zarabiać więcej i spać spokojniej, dołącz do Level Up Design.